X lat temu jedna duża branża dostała strasznie po dupie, ta, która była uzależniona od Google Adsów i nie robiła żadnych innych działań w innych kanałach. Jaka to branża? Branża napraw GSM, napraw telefonów, ponieważ Google postanowił zbanować całość tych działań i teraz bardzo ciężko jest puścić taką reklamę. Oczywiście są sposoby, ale to jest trochę walka z wiatrakami, bo chwilę później Google znowu odrzuca te reklamy i już nie możemy działać dalej. Więc jeżeli twój biznes jest uzależniony od jednego, jedynego źródła, to bardzo źle. Zastanów się nad dywersyfikacją dla własnego bezpieczeństwa. Pewnie zastanawiasz się, na jakie kanały. Facebook, LinkedIn, Twitter, TikTok. TikTok jest w ogóle świetnym źródłem, bo jak robisz content na TikToka, to możesz go przerzucić na YouTube'a, możesz go zacząć promować, możesz dołączyć do tego feed produktowy w ogóle. Jakby short form jest zwycięzcą w tym momencie, więc działaj i spróbuj z innymi kanałami. Może to jest w ogóle klucz, żebyś szybko podwoił przychody w twojej firmie. Jeżeli chcesz o tym pogadać, umów się ze mną na 30-minutową sesję strategiczną i omówimy szczegóły.